Siemano moi drodzy! Witam serdecznie w najnowszym odcinku. Dzisiaj będzie odcinek... O, odcinek? Dzisiaj będzie długi odcinek. Dzisiaj będzie film o takich opakowaniach do jedzenia na wynos. Ja mam ich całkiem sporo. Wiem, że jest pandemia i dużo ludzi pracuje w domu, ale też mnóstwo ludzi, obojętnie jakie są warunki, jeździ do pracy. Więc pytałam was też na Instagramie i chyba pod odcinkiem o ceramice, czy jesteście zainteresowani takimi rzeczami. Bardzo dużo osób było, także jedziemy z tematem. Nie będzie w jakiejś konkretnej kolejności, po prostu wyłożyłam te rzeczy na tacę w kuchni z szafki i przyniosłam tutaj. Zacznę może od tego, co mam już dosyć długo i ono wyjątkowo dobrze mi się sprawdza, chociaż nie miałam jakichś wielkich po temu założeń, w sensie nie wydawało mi się, że to będzie jakieś rewelacyjne. To jest taki pojemnik firmy Mepal, ale ja to kupiłam, jak zamawiałam dla przyjaciółki jakiś musli, taki, jak, nie wiem, już nie pamiętam, czy to był kalendarz adwentowy, czy jakaś subskrypcja, w każdym razie chodziło o musli i to było tam też dostępne na stronie i było przecenione. Później się dowiedziałam, że można kupić w tysiącach innych miejsc takie pojemniki i zapłaciłabym jedną czwartą ceny, no ale już trudno, zamuliłam, moja wina, nie? Ale używam cały czas. To jest pudełko, które ma podwójną zakrętkę, ono się rozkłada na dwie części i można na przykład do tego dać zupę, do tego jakiś, nie wiem, ryż, albo do tego musli, tak jak oni to sugerują, do tego musli, a do tego jakieś płynne tam rzeczy, jogurt czy mleko. No i jedno i drugie się odkręca oczywiście, można wysypać te rzeczy, czy tam wylać ze środka, można spokojnie z tego zjeść. Myję to w zmywarce, fajny jest ten zacisk tutaj, to się bardzo łatwo zamyka ze sobą i naprawdę nic się z tego nie wylewa. Ja to miałam już tak parę razy w torebce i też nic się nie wylało, nic tam nie cieknie, nie psuje się. Tak jak mówię, myję w zmywarce i też się nie odkształciło. Bardzo dobry, taki konkretny produkt, myślę, że on mi starczy na wiele, wiele lat. Wiem, że dużo ludzi nie lubi plastiku, ja też nie jestem największą fanką jego, niemniej jednak mam sporo rzeczy plastikowych, które kupiłam na przykład piętnaście lat temu i uważam, że bardziej waste byłoby je wziąć i teraz wyrzucić tylko dlatego, że są plastikowe, niż ich używać dalej, więc po prostu używam ich dalej. Z tego Mepalu mam też coś takiego. To jest pojemnik na owoce i warzywa z widelcem, już Wam tutaj pokazuję. To jest centralnie taki po prostu plastikowy, bezbarwny pojemnik, można go też używać, że tak powiem, solo. I w środku na podłodze, pokrywka na podłodze. W środku jest takie sitko i można tutaj włożyć po prostu umyte owoce i w trakcie, jak w ciągu dnia to gdzieś stoi u Was, nie wiem, czy w lodówce, czy obojętnie gdzie, to po prostu cała woda z tych owoców ścieka na dno i nie ma tej zupy na dnie. Nie ma czegoś takiego, że chcesz zjeść swoje, nie wiem, maliny, maliny, pomyślała o tej porze roku to nie ma malin jeszcze.
No w każdym razie jak jakieś owoce czy tam cokolwiek się umyje, to woda ścieka na dół i one nie stoją w tym, w tym płynie, nie są takie rozpaćkane. Ja często w tym noszę do pracy pomidory i tutaj jest właśnie taki, takie miejsce, gdzie można włożyć widelec z haczykiem. To jest widelec, który był w zestawie z tym, więc tego całkiem często używam, też uważam, że jest spoko. Ma dobry rozmiar taki na jednego człowieka. <laughs> Bo czasem są te opakowania na owoce czy warzywa, one są takie kolosalne, no ja nie wiem, co ja bym, jak ja bym miała to zrobić. Na taczce chyba bym musiała to wieźć do pracy ze sobą, jakbym wzięła wszystkie takie wielkie. Dalej polecimy w te opakowania, które są najbardziej glamour. Ja myślę, że gdybyście chcieli do pracy chodzić w szpilkach, w sukni z cekinami, brylantowa kolia na szyi i do tego włosy, które rano upinał fryzjer czterdzieści minut, to jest ten level glamour, który będzie wam odpowiadał. W to każdy z was powinien zainwestować. To są właśnie te rzeczy, te super istotne, te, które sprawiają, że ktoś przechodzi i myśli sobie, to nie jest zwykła kobieta, to jest dama i to są słoiki po jedzeniu. <laughs> To jest mój level glamour, proszę Państwa. E, bardzo często używam po prostu starych opakowań, starych słoików, które gdzieś mi tam zostały i to nie jest trend ratowania planety, jakiś nowoczesny, wymyślony w tym tygodniu. To są rzeczy, które po prostu kiedyś się tak robiło, to było normalne. Nie wiem, jak jest coś niezepsute, to tego nie wyrzucam. Taki jest i, i mi się przyda, nie? To taki jest mój zamysł od zawsze. Takie słoiki po jakichś tam warzywach, czy nie wiem, dżemach, cokolwiek tam się kupuje gotowego, one często się sprawdzają, jak się to wrzuci do zmywarki, jako właśnie taka, taki fajny środek transportu dla jedzenia później do pracy. Trochę ciężko pewnie, jak miałabym na przykład jechać autobusem jakoś długo, to chyba z tym szkłem trochę byłoby mi niewygodnie, albo raz, żeby dzwoniło, dwa, żebym się obawiała, że gdzieś mi się potłucze, ale jak tylko się wsiada na przykład do auta i jedzie tylko chwilę, to to jest moim zdaniem dobre rozwiązanie i nie trzeba w ogóle wydawać kasy. Tutaj mam tą butelkę, ja ją wam często pokazuję na Instagramie, pomyślałam, że opowiem o tym, bo może nie będzie trzeba wtedy każdemu odpowiadać osobno. To jest butelka po jakiejś kombuczy. W restauracji czy w kawiarni kiedyś były, nie wiem, nie wiem czy co to tam ja robiłam u nich, ale coś kupowałam, no i była taka kombucha. No i pomyślałam sobie, hej, wezmę to, kupiłam, wypiłam, nie smakowała mi, była to kombucha z różą, bardzo niesmaczna. Jednakowoż opakowanie mam do dzisiaj i chyba już nie wiem ile ono mi służy, z półtora roku? No z półtora roku to lekko. Często w tym zabieram ze sobą jakieś te substytuty mleka albo po prostu mleko do kawy, do herbaty, to właśnie tak. Ma fajną, szeroką szyjkę. Po takich rzeczach też warto sobie zostawiać pudełka, jak wam się coś podoba. Dalej mamy moje absolutnie ukochane nabytki. Uważam, że to są rewelacyjne rzeczy i mam ich bodajże siedem teraz w domu. Przyniosłam tylko dwa, no bo to jest to samo, tylko w różnych rozmiarach. I to są silikonowe składane pudełka. I wiem, że jakieś takie firmy jak tam Jan Niezbędny i takie inne tam mają.
Coś takiego w ofercie. Ja swoje kiedyś kupiłam w Lidlu w zestawie i to jest składane. Największa radość moja, naprawdę, największa moja radość. Jakby było magnetyczne opakowanie, znaczy ten, po, pokrywka jeszcze, to już by był szczyt, ale mamy chociaż tyle. Można to później złożyć, zamknąć, bardzo łatwo zabrać ze sobą czyste już do domu, nie zajmuje dużo miejsca. Z tego można spokojnie też jeść, jak ktoś nie ma naczyń przy sobie w pracy do skorzystania. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. Są mega szczelne. Tutaj tylko od jednego, spośród tych wszystkich, które mam, od jednego wypadła mi tutaj uszczelka, jak to myłam w zmywarce. Ja wszystkie te rzeczy myję w zmywarce. Jeżeli coś jest tylko do mycia ręcznego, to ja nie będę tego używać. To więc po prostu nie kupuję. A jeżeli kupiłam i się okazuje, że się nie nadaje do zmywarki, to oddaję jakiejś innej osobie, która będzie korzystać. Nie trzymam takich rzeczy, co są mi niepotrzebne. Yy, więc w tym jednym mi wypadła yy, ta uszczelka, ale po prostu włożyłam ją tam na siłę i trochę przyjarałam zapalniczką, żeby się skurczyła, <laughs> jest okej. Yy, także dało się to naprawić. Yy, to jest bardzo, bardzo szczelne. Naprawdę nigdy jeszcze nam się nie wylało, a już w tym zupę nawet do pracy woziliśmy yy, i ja i Michał, także jest, yy, jest git. Ma cztery takie naprawdę bardzo sensowne zapięcia i tutaj u góry jest taki um, wentyl, można to otworzyć. Ja używam również tych pojemników do przechowywania obranych i umytych warzyw w lodówce, więc jakby ktoś tam szukał, to naprawdę na maksa polecam. Czasem da się w Lidlu trafić w naprawdę dobrych cenach, są też gdzieś tam dostępne pojedynczo. Nie wiem, czy my w ogóle będziemy linkować cokolwiek w tym filmie, no bo to trochę nie ma sensu, zwłaszcza że no nie wiem, co mam wam, to jak mam wam to zrobić, jak są te rzeczy na przykład niedostępne, <laughs> to trochę bez sensu. To jest bardziej taka inspiracja, o, i trochę wyjaśnienie, skąd ja mam te rzeczy, żeby właśnie nie trzeba było każdej osobie odpisywać osobno. To wiem, skąd mam i pamiętam, jak to kupowałam, to jest ze sklepu Pandawanda, o, to jedno mogę wam powiedzieć. I jest to owijka do śniadania. To jest taka materiałowa szmata, <laughs> która z jednej strony ma silikonową taką część, to się da łatwo rozwarstwić, ale się nie rozkleja. Można to prać w pralce, co też ja czynię. Można też umyć to normalnie tak, umyć pod zlewem i też jest to w porządku. Nie wkładałam tego do zmywarki, bo nie miałam nigdy potrzeby. Ogólnie to jest taka rzecz, którą kupiłam. To się robi w ten sposób, że po prostu kładziesz do środka jedzenie, zawijasz z dwóch stron, tak jakby się zawijało w, nie wiem, papier albo w folię aluminiową, a na koniec przy zamknięciu po prostu można to um, zahaczyć na rzep, żeby się nie rozwalało, żeby tam się nie rozsuwało, nic nie wypadało ze środka. Ja mam coś takiego, mam jeszcze taką miętową i powiem uczciwie, że to są rzeczy, których ja używam wyłącznie wtedy, kiedy przyjeżdżają do mnie znajomi i chcą kanapki na drogę, jak wracają. I po prostu w to im pakuję i później jak już zużyją, przyjeżdżają następny raz, to mi przywożą z powrotem.
Bo ja nie jem kanapek praktycznie nigdy, więc my prawie w ogóle nie jemy pieczywa, więc nie ma sensu tego używać. Jakby ktoś szukał, to jest fajna alternatywa. Wiem, że są te woskowiki i te alternatywy bez wosku pszczelego, tylko z jakimiś innymi rzeczami. Ja tego nie cierpię. Ma, one mają u mnie zero punktów na dziesięć, nie? Woskowiki, także to się po prostu u mnie nie sprawdza. Dalej mamy kolejną rzecz też z tej Pandy Wandy. Często tam kupuję. Jak szukacie w ogóle jakichś rzeczy, to tam możecie zajrzeć. To nie jest sponsorowane ani nic, po prostu ja tam robię zakupy często. Yy, oczywiście prawie wszystko zobaczyłam u Darii Ekocentryczki. Jakby ktoś miał wątpliwości albo by, był zainteresowany tymi tam eko tematami, to odsyłam do Darii, zostawię. O, to jeden link będziemy mieli na dole, do Darii zamiast do pudełek. Yy, to, ten worek tutaj, yy, to jest jeden z trzech, które ja posiadam. Jest to produkt marki Juge, Juge, zaraz zobaczymy, Jugen. Byłam blisko, naprawdę byłam blisko. I to są silikonowe worki, które mają y, takie otwierane dno, więc jak się naleje zupy albo jakiegoś bardzo płynnego jedzenia, to one po prostu stoją i u góry mają taką y, plastikową zasówkę, powiedzmy. Tak to się otwiera normalnie na szeroko, można właśnie tutaj bardzo mocno napełnić i zasunąć właśnie tym plastikiem. Ja byłam z nich zadowolona przez pierwszy rok użytkowania, bo one były naprawdę no nie do zdarcia, wspaniałe. Trzymałam w nich i warzywa w lodówce, jakieś resztki obiadów. To też można wsadzić do, nie wiem, jak w pracy ktoś potrzebuje, można to wsadzić do mikrofalówki i w tym zagrzać zupę i to jest centralnie jak taka wielka miska. I bardzo, bardzo je lubiłam. Jednakowoż po roku i chyba siedmiu miesiącach coś takiego nam się przytrafiło, że w dwóch y, tych plastikowych zaciskach, y, tu w tym miejscu wzdłuż po prostu cały ten plastik pękł na pół. W sensie, że ten, ten kawałeczek tutaj odpadł i został, zostało takie L, już się tego nie da zamknąć, więc bez sensu zostałam z czymś takim. Będę jeszcze szukać, czy są jakieś zastępniki, albo czy można w tej firmie po prostu dokupić takie dwie pałki, bo wnioskuję, że po kilku latach to już by się zorientowali, jeśli to się rzeczywiście często psuje, że warto jakąś część zamienną zaoferować. No ze względu na to trochę nie jestem już taką wielką fanką, jak byłam na początku. Dalej używam, dalej nie psują się ani nie niszczą. Może się czy troszeczkę odbarwiło, jak tam jakieś pomidorowe, nie wiem, woziłam rzeczy, jakieś chili i takie coś, no to może one trochę zmieniły kolor, ale też można było prać w zmywarce, więc super. No to trochę mnie poirytowało. I druga rzecz, jak się chce to złożyć i włożyć gdzieś do torebki czy do torby, to na powrocie, jak już jest puste, jest trochę irytujące, bo ta, to jest po prostu plastik bardzo sztywny, więc jak się to włoży gdzieś do plecaka, a macie wiele rzeczy w nim albo dokumenty, to one często tak lubią prosto w plecy się wbijać. I w przeciągu ostatnich, nie wiem, czterech lat odkryłam też worki i torby marki Stasher i to y, już rozwiązało moje wszystkie problemy <laughs> opakowaniowo-workowe. Kupiłam kilka takich, które, z, znaczy nie kilka, taki mam chyba jeden tylko, taki, który ma właśnie też szerokie dno i to stoi i to się też, to, to się mieści do zmywarki, nie do zmywarki, tylko do mikrofalówki tak na styk, także praktycznie to dotyka już sufitu, więc trzeba uważać, ale też da się z tego zjeść, jakby ktoś nie miał na miejscu w pracy jakiegoś tam, no nie wiem, chciałam powiedzieć talerza, ale chodziło mi o miskę, ale myślę, że wszyscy wiedzą, co kałan, że można jeść z tego pudełka. Mam też kilka takich płaskich, jedno mam też takie malutkie, podłużne, na dużo różnych rozmiarów. Z jednej strony są takie trochę mleczne, z drugiej strony są bardziej przezroczyste, że można zobaczyć, co jest tam w środku. Zamyka się to bardzo, bardzo szczelnie na taki zacisk po prostu, ale bez kitu jest tak szczelne, nigdy mi się nic nie wylało z tego. A już też mi się zdarzało i bokiem, i do góry nogami to mieć w torebce. Mam jakieś tam kolorowe, bezbarwne, one się świetnie myją. Czasami jak jest twarda woda, to na przykład z pracy przyniosłam, może będę w stanie wam pokazać. Jak jest twarda woda, to trochę widać taki osad na nich od, od tej wody, ale to nie jest jakieś problematyczne, bo da się to wszystko po prostu zatrzeć palcem. Mi to nie przeszkadza, więc jakoś się niespecjalnie tym przejmuję. Bardzo, bardzo to lubię. Jak ktoś je kanapki, też można do tego włożyć kanapkę, jak jakieś takie obiadowe dania, to też bez problemu. Ja czasami robię tak, że zabieram takie dwa worki, do jednego wkładam sobie na przykład makaron, a do drugiego sos i wtedy, żeby nie jeść takiej kluchy rozmoczonej po południu, to dopiero łączę sobie to w pracy i zjadam. Te naprawdę na maksa rekomenduję i to można poskładać tak naprawdę na maksa mocno, jak się chce włożyć gdzieś tam na powrocie do domu, do torby. Super, super sprawa. Dochodzimy do takiej jednej rzeczy, którą chciałam wam koniecznie pokazać, bo też parę razy to widzieliście na Instagramie, dużo osób pytało, a ja mam niestety nie najlepsze zdanie o tym. To jest pojemnik, nie wiem skąd. Nie mam pojęcia, skąd może być to, ale to jest ze stali nierdzewnej pudełko, które ma takie dwa klipsy z boku. Ach. Yy, I ciężko się otwiera, jak widać, no i jest po prostu to, tak jak powiedziałam, pojemnik ze stali nierdzewnej. Można tutaj włożyć swoje jedzenie. I dla mnie to jest rzecz, która ma, oprócz tego, że jest trwała, to ma same minusy. Dosłownie same minusy. To jest bardzo ciężkie. Ja nie wiem, co mi w ogóle do głowy strzeliło, że to kupiłam. Chyba bardzo chciałam yy, jakiś taki metalowy. Po pierwsze tak, jest mega ciężkie. Yy, Praktycznie rzecz biorąc, to opakowanie waży tyle, ile jedzenie do niego włożone, bardzo często. Po drugie, ja mm, regularnie robię w ten sposób, że na przykład w środę albo w czwartki jedzenie do pracy szykuję rano, przed wyjściem do pracy, więc do, nakładam do tych wszystkich pojemników, które ze sobą zabieramy, jakieś ciepłe rzeczy prosto z patelni albo z garnka. To się nagrzewa w trzydzieści sekund i można się poparzyć, wkładając po prostu do torby ze sobą to jedzenie. Cieknie z tego niemiłosiernie. Jak jeszcze wrzucę jakieś takie w miarę suche, powiedzmy, nie wiem, kurczaka z ryżem, to jeszcze się nie wysypie. Ale jak to jest już jakiś dal albo coś takiego, no to cieknie po bokach i y, plami to, tą, tą torbę, w której się zanosi ze sobą jedzenie. Y, ciężko się to zamyka. Y, no nie mam, nie mam naprawdę zbyt wielu dobrych rzeczy do powiedzenia. Wiem, że są Takie opakowania, że jest stal nierdzewna na dole i do tego jest szklana pokrywka z silikonowymi zamknięciami i niby to się dużo lepiej sprawdza. Ja po tym jednym, po tej jednej wtopie już mam tak trochę dosyć. Nie wyrzucam tego na razie, szczerze mówiąc głównie z tego powodu, że nikt z moich znajomych teraz nie był w potrzebie czegoś takiego, nikomu się to nie podobało, nikt tego nie chciał używać, więc mam to, jest jeszcze ok, więc nie wyrzucam. Jak inne mam wszystkie w zmywarce czy coś, no to wtedy zabieramy w tym, ale nie jestem wielką fanką tego rozwiązania. Aluminiowe to już w ogóle dla mnie jest nie do przyjęcia, nie dlatego, że mam coś do aluminiowych opakowań, tylko jak mam aluminiowy pojemnik na jedzenie, ja mam często tak, że jak idę, to coś mi wypada z ręki albo gdzieś coś przestawiam, przewraca się. Miałam jeden taki aluminiowy, okrągły, ładny pojemnik i niestety on mi się strasznie pogiął i jak pękał, to raz mi się tak wgniótł mocno, że pękło, pękła ścianka i sobie zacięłam rękę i po prostu zraziłam się i dlatego unikam. I na samym końcu został ten kolos. Tutaj to mogę konkretnie tą markę polecić. Esbit. Tak napisano na nim. Mam jeden taki duży, chyba litrowy termos na, do herbaty. <laughs> Pamiętacie tego vloga? Jak mówiłam, że kiedyś miałam kubek termo, a teraz mam termo, termos. <laughs> Dokładnie to jest ten sam. Po tylu latach cały czas go mam i używam. I dokupiłam sobie właśnie taki mniejszy bodajże dwa lata temu. Tak, tak mi się wydaje, dwa lata temu. Do zupy. On ma tutaj bardzo szeroki, bardzo szeroki gwint. Tutaj oczywiście jest ta zabezpieczająca część, która uniemożliwia wyciekanie, wyciekaniu produktu ze środka, w sensie jedzenia, oraz trzyma też temperaturę. Naprawdę spoko, można też z tego zjeść bezpośrednio, jak ktoś nie chce przekładać. Bardzo długo trzyma ciepło. To jest jeden z tych termosów, który jak ja sobie rano zrobię jedzenie i zapakuję, to nawet jak mi coś, nie wiem, trafi, że o szesnastej trzydzieści dopiero będę jadła, to i tak jest dalej ciepłe. Takie, że muszę odkręcić i na chwilę odstawić, bo inaczej sobie oparzę czubek języka, więc to dla mnie bardzo na plus. I też yy, długo mi służy. Jedyny minus to nie można go wkładać do zmywarki, ale tak to jest z termosami, że one nie mogą mieć w zmywarce swojego miejsca, yy, więc z yy, miną cierpiętnicy, tak żeby cały świat wiedział, że jestem teraz poszkodowana i pokrzywdzona, myję ręcznie to. Albo proszę Michała, żeby to zrobił za mnie, wtedy się cieszę. <laughs> Dobra, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób było dla Was przydatne i pomocne. Może coś tam zainspirowałam Was, albo coś sobie zobaczycie we własnym domu, co Wam się może przydać do ponownego użytku, czy tam jakieś inne opcje na zabieranie jedzenia ze sobą. Ja kocham opakowania. Kocham też kubki termiczne, butelki wszelakie. Jak oglądaliście jakieś moje vlogi sprzed lat, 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 jak już zaczęłam je nagrywać dawno, jak one jeszcze były takie długie i zamulające, to ja zawsze ze sobą woziłam jedzenie w różnych tam pudełkach. Wcześniej to były na przykład Takie plastikowe pojemniki z pokrywką z Ikea, które jak niosłam ze sobą do pociągu, to miałam takie teraz. Pełnia, pełnia mojej siły umysłu owija się wokół tego pojemnika, żeby nie oblać siebie i wszystkich ludzi wokół sosem od tej ryby. <laughs> I właśnie tak to wszystko przebiegało. No, to byłoby na tyle. Ja już się pożegnam. Życzę wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!